Dzień dobry, nazywam się Marcin Frynas, jestem specjalistą w dziedzinie urologii z pierwszej kliniki urologii Szpitala WAM z ulicy Żeromskiego. Spotykamy się dzisiaj w związku z akcją informacyjną na temat męskich chorób onkologicznych. Spotkaliśmy się dzisiaj z zawodnikami Łódzkiego Klubu Sportowego w celu szerzenia informacji na temat męskich chorób onkologicznych. Został przeprowadzony wykład. W późniejszym okresie czasu planujemy również odbyć spotkania celem badania zawodników. Miesiąc listopad jest takim miesiącem męskich nowotworów i chcemy tą akcją dotrzeć do wszystkich mężczyzn z takim przesłaniem, że nie tylko kobiety powinny uczęszczać regularnie na badanie, ale również mężczyźni powinni myśleć o swoim zdrowiu. Chcemy poinformować o tym, że istnieją takie choroby jak rak prostaty, rak jądra. W przypadku raka jądra sprawa dotyczy mężczyzn między 20 a 40 rokiem życia. Mężczyźni w tym wieku powinni przeprowadzać samobadanie, regularnie raz w miesiącu po ciepłym prysznicu zbadać jądra i w przypadku wykrycia jakiejś nieprawidłowości dopiero wtedy zgłosić się do urologa, żeby on mógł sprawdzić, czy rzeczywiście wszystko jest w porządku, czy występuje tam jakaś niepokojąca choroba. Natomiast w przypadku raka prostaty zachęcamy wszystkich mężczyzn po 40 roku życia, u których w rodzinie występował nowotwór prostaty, żeby wykonali badanie PSA i z takim badaniem zgłosili się do urologa celem wykonania badania per rectum, czyli zbadania dodatkowo tej prostaty palcem przez odbytnicę, ponieważ samo badanie PSA w tym przypadku będzie niewystarczające. Natomiast jeżeli chodzi o mężczyzn, u których nowotwór prostaty nie występował w rodzinie, zachęcamy do takiej profilaktyki, do takiego badania mężczyzn po 50 roku życia.
Dzisiaj spotkaliśmy się przed treningiem na wykład medyczny. Był on poświęcony badaniom urologicznym i w większości, z tego co zapamiętałem, było poświęcone nowotworom. No i było to nie dla nas na pewno nowa rzecz. Dla mnie po raz pierwszy się z takim wykładem spotkałem i było to bardzo ciekawe i zmieniające spojrzenie na temat badań urologicznych.
Tą akcją chcemy pokazać, że jeżeli takie osoby jak piłkarze, jak sportowcy mogą przełamać jakiś swój strach, stres związany z badaniem, to również inni młodzi czy starsi ludzie również mogą się udać do urologa na taką wizytę, na takie badanie, ponieważ mimo tego, że piłkarze regularnie są badani, mają regularnie wykonywane badania w krwi, również może ich dotyczyć choroba nowotworowa, onkologiczna, która w typowym badaniu może nie wyjść.
Z dzisiejszego wykładu dowiedziałem się, że na pewno musimy się badać, ponieważ nieoczywiste. Możemy być chorzy, a nie musi być to, nie musimy tego czuć w naszym ciele.
Na prezentacji zostały przedstawione zdjęcia z różnymi chorobami onkologicznymi, które wywarły duże wrażenie tutaj na zgromadzonej publiczności i które myślę, że również dały do myślenia, do czego może doprowadzić strach i niechęć przed prostym i krótkim badaniem lekarskim.
Wcześniej nie miałem z tym do czynienia, ale po dzisiejszym na pewno spojrzę na to inaczej i na ten moment mogę powiedzieć, że jest to bardzo przydatna rzecz.
Czyli przede wszystkim bycie męskim to bycie zdrowym, byciem osobą, która jest w stanie zadbać o siebie i o swoją rodzinę. Dlatego każdy, nie tylko mężczyzna, ale zarówno mężczyźni i kobiety powinny regularnie uczęszczać na badania, regularnie się badać, a w przypadku, kiedy rzeczywiście odczuwają jakieś dolegliwości związane z organizmem, nie powinny zwlekać, tylko tak zorganizować czas, żeby przede wszystkim zadbać o swoje zdrowie, żeby nie było za późno.
No, niektóre zdjęcia były lekko drastyczne. No i mieliśmy mało czasu, żeby się przebrać na trening i wyjść, więc dzisiaj nie rozmawialiśmy na ten temat, ale podejrzewam, że jutro parę zdań zamienimy.
Naszą akcję zapoczątkowaliśmy w 2018 roku, kiedy to przebadaliśmy również tutejszych piłkarzy. Co roku staramy się uczestniczyć w tych akcjach. W tym roku stworzony został teledysk promujący profilaktykę urologiczną, informujący na temat tych chorób urologicznych. W sobotę zorganizowaliśmy spotkanie z pacjentami, w zasadzie nie z pacjentami, ale z osobami, które chciały przyjść zbadać się. Odbiór był niesamowity, dlatego że zgłosiło się do nas ponad 100 mężczyzn na takie badanie przeglądowe. I widzimy, że ta świadomość z roku na rok minimalnie rośnie. I mamy nadzieję, że poprzez kolejne akcje ta świadomość dalej będzie postępowała i przynajmniej kilka osób dzięki naszej akcji zostanie uratowanych.
Dla mnie to była zupełna nowość, więc wszystko po trochu wywarło wrażenie i jednej rzeczy takiej bym nie wyciągnął.
Bardzo często u pacjentów działa taki mechanizm wykluczenia, to znaczy oni nie dopuszczają do myśli, że to ich może dotyczyć jakaś choroba onkologiczna. Jest to, jeżeli nawet u kogoś wśród znajomych wystąpi taka choroba, to pacjent, nawet jeżeli jest to bliska osoba, to i tak taki pacjent odsuwa to od siebie.
Dlatego jeżeli nie będziemy organizowali takich akcji, nie będziemy uświadamiali, że to możesz być, dzisiaj jestem ja, jutro to możesz być ty, to pacjenci nadal będą po prostu sami się przed tym bronić i nie będą uczestniczyli w takich badaniach. Dlatego tak ważne jest to, żeby akcje były organizowane na szeroką skalę, żeby uczestniczyli w tym, tak jak dzisiaj sportowcy, bo to też zwiększa mimo wszystko tą świadomość i zachęca do udania się na takie badanie, czy na samo badanie.
Po dzisiejszym wykładzie mogę stwierdzić, iż bardzo prawdopodobne jest, że skorzystam z takiego badania.
Pacjenci boją się wizyt urologicznych z dwóch względów. Przede wszystkim chodzi o wstyd, po wtóre jest to kwestia związana z bólem podczas badania. Wstyd ciężko przełamać, natomiast dla nas jest to codzienna praca, więc my nie traktujemy tego jako coś wyjątkowego, po prostu jest to pacjent, którego trzeba zbadać, nie traktujemy tego w jakiś inny sposób. Natomiast samo badanie jest niebolesne. Diagnostyka raka jądra odbywa się wyłącznie na badaniu przedmiotowym, czyli po prostu trzeba to jądro zbadać, te jądra zbadać palpacyjnie oraz wykonać badanie USG, które jest badaniem niebolesnym. Natomiast jeżeli chodzi o raka prostaty i badanie per rectum, również nie jest to badanie bolesne. Trwa 10 sekund i może nam uratować życie, więc nie ma się czego bać. Nie jest to badanie bolesne.
Zachęciłbym w ten sposób, że nic to nie kosztuje, a może uratować życie.
Zachęcamy wszystkich do tego, żeby bacznie obserwować swój organizm, dbać o swoje zdrowie, badać się i w odpowiednim wieku również zacząć wykonywać badania przesiewowe.